Biła 10, a ja ze szczurem dopiero się obudziliśmy. Małorolny pewnie już wkurzony czeka przed szkołą. No nic, szliśmy do Plusa i wydrukowaliśmy zdjęcia. Tak właściwie to po chuj drukujemy te zdjęcia. Chyba cię pojebało, że dam temu świniołapowi do ręki aparat. Miał rację. Aparat byłby cały ujebany gównem. Ale wracając, poszliśmy pod szkołę, gdzie już czekał małorolny. Jak ty tutaj wytrzymujesz, skoro tak tu dupi? Mieli przylaz na sekuna siuma kot na grzałce. Nie wiedzieliśmy, co do nas p***oli jak zwykle, więc po prostu wręczyliśmy papiery i kazaliśmy mu czekać. My poszliśmy po wuja. Męczy było na szkolnym parkingu przed palarnią jest samochód w kształcie pingwina. Nie nabierzesz mnie na to, gnojku, i mów do mnie wujo dom, bo skończysz jak Garbaciew. Cały ujebany gównem z pisuaru. Ale tam naprawdę jest taki samochód i to z wielkim napisem Linux. Wujo nie wytrzymał, pobiegł na parking, gdzie już czekał na niego małorolny. No i gdzie jest ten Linuxowy samochodzik? Już mnie wkurwiłeś, gnoju. W dupie, badaj to. Wujo Dąb otrzymał od nas kopię zdjęć, które posiadał w kombajnie małorolny. Wujo Dąb próbował podejść do kombajna, ale tak zawiedzało od niego klockiem, że nie można było od niego stać bliżej niż metry. Ten półpingwin był zmuszony nas posłuchać. Spełnił nasze żądania. Kurduplu odlej już zdjęcia, plan wypalił. Małorolny odjechał wtedy swoim kombajnem, mieląc dwóch uczniów palących na parkingu w papkę. Nie wiedzieliśmy, co się właśnie odjebało. Małorolny tak zapierdalał, że odór gówna dalej było czuć w powietrzu, tak jakby tu był. Nawet zostawił wielkiego kloca na ziemi. Wujo Dąb tak się wkurwił, że nawet nie czuł, jak dupi. Macie przjebane wyciule. Adik pitamy stąd, bo nas chyci i spełni obietnicę. Po tym, jak spierdoliliśmy pingwiniarzowi, stwierdziliśmy, że może to i lepiej, bo jeśli dogadamy się z małorolnym, to będziemy mieli jakiegoś haka na tego pingwiniarza. W każdym razie druga część zadania została wykonana. Teraz wystarczyło tylko wrócić do klubu. Zakol i Miłosz, zgarniając po drodze mnie, Szczura i Borysa, pojechali do Energii. Jak zwykle musieliśmy wstąpić do Krakimbela, żeby Miłosz mógł się nawdupiać. Ja bym se wziął dwie dziewiątki, dupny numer 9, numer 6, ale sosu tak od serduszka, numer 7, dupiłbym se też 47, jeden z serem. I tak dupna kola. Cukrzyca, otyłość, stłuszczenie wątroby, rak dwunastnicy, chore nerki. Czy zamówienie się zgadza? Zaparkowaliśmy niedaleko Energii i zatrzymaliśmy się obok magazynu DJ-a Marchewy. Marchewa dał nam klucz do tego magazynu, ponieważ tam mieliśmy wyładować Charliego. Kiedy pakowaliśmy towar, zauważyliśmy, że Borysa nie ma z nami. Obliczyliśmy, że zajebaliśmy 35 kilo, więc pewnie dorzuci nam za te dodatkowe 15 kilo jakieś niezłe dupeczki dla całej ekipki. Mam nadzieję, że za tyle dodatkowego towaru nie będą miały HIV. Wychodziliśmy z magazynu i zauważyliśmy zadowolonego Borysa, który szedł w naszą stronę. Gdzie ty byłeś, brylata pało? Mówiłem, że mi się nie wymkniesz, księżniczko. A teraz bierz cichutko w kakaowe oczko.
Nieważne. Bez zbędnego pierdolenia udaliśmy się w kierunku klubu. Szybkim truchtem, a Miłosz sprintem dotarliśmy do klubu. Tam spotkaliśmy Marchewę, który akurat ruchał dziwki w swojej wiploży. Zadanie wykonane. Dodatkowo zdobyliśmy nadprogramowe 15 kilo śniegu. Gdy Marchewa to usłyszał, wyjebał dziwce patelnią i czym prędzej zaprowadził nas do naszej własnej wiploży, gdzie czekały panienki wódeczka i magiczny biały proszek. Cała ekipa raczyła się dobrodziejstwami wykonanego zadania, a Miłosz wyruchał 10 dupeczek, bo jak się okazało, był biseksualny i był dobrym zawodnikiem. Jebany tej nocy schudł 15 kilo, ale dziwne jest to, że nie nadrobił tego następnego dnia, ale zamiast tego zaczął robić tak samo jak w jego śnie o byciu koksem. Obawiamy się z chłopakami, że nie będziemy mogli wyzywać go już od czumpiaków. Trzeba coś z tym zrobić.